No one wants to admit it, but humanity is under attack. One very specific man might be all that stands between humanity and the greatest threat of our brief existence. We need a leader. And surround them with the brightest, the toughest, the deadliest allies we can find.
The Collectors, the Reapers, they aren't a threat to us. They're a threat to everything, everyone. Those are the lives we're fighting for. That's the scale.
Cześć ludziska, z tej strony Ambroz, witam was ponownie w Mass Effectie dwa. Z naszą dobrową drużyną ruszamy do baz zaćmienia, żeby ich wykończyć. <laughs> Zobaczymy, co to będzie.
Wróg przed nami!
To było szybkie. Ten czysto, czysto. Nazwij mecha na dzień dobry. Wow.
Shepard, moje odczyty wskazują, że ten związek chemiczny zwiększa moce biotyczne. Jednak zbyt duża dawka spowoduje ciężkie uszkodzenia tkanek. Doradzam ograniczony kontakt.
Dobra, musimy uważać na te toksyny. Trzeba mi się zmniejszy poziom.
Już po tobie!
No i jest tutaj trochę niebezpiecznie. Gdzie ona jest? Wow.
Potrzebuję pomocy! Straciłam cel!
Dobra. Tam są jeszcze. To może i wzmocni moce biotyczne, ale też sprawi, że będą bardziej podatne. Wow. Fajną tą misję. Jest cholernie piekielnie trudna i głupia. Nic nie ma, nic nie ma. Nie, że ten dym się tak długo utrzymuje. Znaczy te opary się tak długo utrzymują. Jeszcze tutaj. Wolałbym ten, ten wstrząs sejsmiczny czy jakoś tak. Uuu, Jezu, to jest w ogóle pojemnik z materiałem wybuchowym. <laughs> Dobra, jesteśmy w jakimś bezpieczniejszym miejscu. Strzelba Scimitar. Shepard, Grunt, Jack, Jacob. Nic więcej. Fajnie, kolejna nowa broń. Zaraz szafkę z bronią, żeby sobie zmienić. Chociaż ja ze strzel-, ze strzelb nie korzystam.
Nie pozwól, żeby mnie znaleźli.
Eleonora. Zobaczmy.
Czekaj, stój! Nie oddałam ani jednego strzału. Udawałam, że tak, bo inne siostry zaćmienia na mnie patrzyły. Ale nie strzeliłam naprawdę. Nie należę do nich, jestem nowa. Myślałam, że bycie najemniczką Elnorą to fajna sprawa. Ale nie wiedziałam, jacy oni naprawdę są.
Opowiedz mi o najemniczkach.
Nie podoba ci się coś, co tutaj robią, Elnoro?
Wiesz, myślałam, że będziemy latać po galaktyce, strzelać do złych ludzi i takie tam, no... No wiesz. Ale nie. One tylko sprzedają czerwony piasek i nielegalne ulepszenia broni. Przeszmuglowały nawet Ardat Yakshi.
Adat Yakshi?
Co oznacza Ardat Yakshi?
To starożytne słowo Asari oznaczające coś, co... Do tej pory sądziłam, że to tylko przesąd. To znaczy demon nocnych wiatrów. Nie sądziłam, że istnieją naprawdę, ale według szefa ta straszna kobieta była jednym z nich.
Nazwa statku.
Jakiego statku używały do przemytu?
Rany, nie mam pojęcia. To było kilka dni temu i jak już mówiłam, jestem nowa. Nic mi nie powiedziały.
A powiedz mi coś o najemniczkach.
Nie podoba ci się coś, co tutaj robią, Elnoro?
Wiesz, myślałam, że będziemy latać po galaktyce, ale nie.
A, to było.
One tylko sprzedają czerwony piasek i nielegalne ulepszenia broni.
Idź.
Przeszmuglowały nawet Ardat Yakshi.
Zejdź mi z oczu, Elnoro. Wystarczy, że przejdziesz na czerwonym świetle i cię znajdę.
Tak jest. Dobrze, idę. Dziękuję.
Nie zwiewa. Plus pięć do prawości, może być. Mamy ogniwa, chętnie wezmę. Mm, pobierz wynik. Analiza próbki sześćset trzydzieści cztery.
To może się przydać.
O, siła rażenia mocy biotycznej. Świetnie, przyda się. Wa-, jak widzicie, warto wszędzie chodzić, zaglądać i myszkować. To zawsze są dodatkowe ulepszenia.
Ostrożnie!
Rozwalę ten pojemnik. Tak jak myślałem, tam ktoś jest.
Wrogowie!
Strzelam pociskiem obalającym.
Zatrzymam ich.
Włączono systemy zapasowe.
<laughs> Haha, jak pięknie.
Włączono systemy zapasowe.
Dobra. A trzeba, ty co żeś odpierdzielił.
Systemy awaryjne.
Lol. Patrzcie, on się... <laughs> Jak on się kim? Wysuwa tutaj. Interesujące.
Zniknęli mi z ekranu! Na szóstej!
Bum. Nie macie.
Pocisk obalający gotowy.
O, to jest pojemnik.
Doskonały strzał.
Straciłam kontakt!
Tein, poproszę o odkształcenie. No trochę tutaj jesteś sióstr do zaśmienia. Dobra. <laughs> Jak jeczą, Boże. Tutaj stację medyczną możemy wejść na górę, możemy także tutaj mamy terminal. A oczywiście, e, pomarańczowe sporo białego, to jest to. Sporo pomarańczowego na początek. Wiem, to jest wraz nudne, to jest to. I to jest to. Ale zawsze dla mnie to jest dodatkowa kasa i będę mógł kupić kolejne ulepszenie, może kolejne toksyny. Ile mamy? A, jeszcze, jeszcze trochę nagranie leci.
Proszę zaniechać agresji. Wzywam posiłki.
Awaria systemu.
Uwaga na ciężką broń.
<laughs>
Idealny strzał.
Dziękuję, Tein. Jest jeszcze mech, którego ja bym chętnie sprzątnął.
Awaria systemu. Sojusznik wyeliminowanych.
Trzy strzały ze snajperki trochę dużo, ale... Powiedzmy, że niech im będzie. Ha, pięknie pomiędzy. Chłopaki. Kolejny terminal, sześć tysięcy kasy. No, troszeczkę sobie zarobimy na tej misji. Czysto, czysto, wchodzimy dalej.
Zobaczyli nas.
Tam kolejną. Ten jeszcze nie odzyskał mocy, dobra, to ją tak rozwalimy. Mamy śmigłowiec bojowy. Oj, będzie ciężko.
Osłani. Jeden leży.
A, zwie mi. Może te kulki polecą za nim <laughs> i go trafią. Rafinowany na platyna. Chętnie otworzę. dwa tysiące jedenaście to jest całkiem dużo.
Potrzebuję pomocy! Straciłam cel! Mają ciężkie krycie!
Garrus tutaj.
No proszę!
A ten tutaj.
Dobrze.
Tam wychodzą, dobra. Czas na snajperkę. Jeden trafiłem ładnie. Pięknie, kolejna. Kurde. Od czegoś padło, nie wiem od czego, ale okej. Wziąłem cię. Weźmy sobie zapalające. Gdzie jesteś, paskudo? Na pewno się gdzieś ukrywa. Zmieniamy na karabin i idziemy. Fajnie, że tam większość <laughs> tych zniszczyłem od razu. Dzień dobry.
Ładunki wybuchowe. <laughs> Dobra, chłopaki już idą, bo jest po walce. Coś tu jest? Nie, nic tutaj nie ma. Tu był gdzieś coś do zebrania ogniwa. Przyda się. Plus trzy. Mamy pliki danych.
No, mała Elnora jest już oficjalnie pełnoprawną najemniczką zaćmienia. Mundur zdobyłam wczoraj, kiedy zabiłam tego głupiego Wolusa. Mała odległość, wybuchające kule. Całkiem rozwaliłam kombinezon tego małego gnojka. <laughs> Już się nie mogę doczekać prawdziwej walki. Ale mi będą zazdrościć, jak wrócę do domu.
Zabójczynią była Elnora. Gdybyśmy wiedzieli.
Detektyw Anaya będzie tym zainteresowana.
No na pewno. No proszę, Elnora. A niby taka niewinna und T D und T P. Taki wniosek nie wolno ufać. A, to jest, no, dobra, to jest nowe granie, oki. No, chciałem kończyć, ale chyba za wcześnie troszeczkę.
Aktywna.
Co to miało być?
Przepraszam. Sojusznik pokonany.
Nie ma to celować w główkę, nawet jeżeli to jest robot. To chyba będzie walka z tym śmigłowcem. Yep.
Śmigłowiec.
To nie ma gdzie się tu ukryć. Ała. A, zwiał mi.
Osłani.
Ała. No, że on tutaj nie trafia.
Twoje ciało to pył.
Tarcze nie działają.
Wow, wow, wow. A, fuck, nie widziałem, że to są te mechy. Dobra, użyję Mediżelu. Nie widziałem, że tutaj są te psy. Dobra, śmigłec padł. Ale zastanawiam się, kurde, co mnie bije? Fuh. No ale udało się, na całe szczęście. Jakoś tam w miarę to poszło, ale jedna z gorszych chyba walk obecnie. Na tym etapie. A, przy okazji odzyskam Mediżel. Nic sobie, dobra, hakujemy drzwi. Więc innego nam tu nie pozostało. O, pam. Jest tu. Jest tu. To mam tutaj. To jest łapka, a tu jest C. Dobra. Ciekawy układ. Dziennik ładunkowy.
To chyba list przewozowy. Wynika z niego, że Pitney Four sprzedał zaćmieniu dwa tysiące jednostek Minagenu X trzy i sześćset jednostek czerwonego piasku.
To nie jest informacja, której szuka Samara, ale mamy dowód, że Volus jest przestępcą.
Detektyw Anaya na pewno się tym zainteresuje.
No, ruszamy dalej.
Ruszamy.
Co my tu mamy? Terminal zaćmienia zbadaj. sześć tysięcy kredytów zawsze coś. I przechodzimy dalej. Niftu Cal. Dzień dobry. <laughs>
Jestem biotycznym bogiem. Myślę o czymś i to się dzieje. Lękajcie się mnie, nędzne istoty, bo w mej osobie biotyka stała się ciałem.
Nie jesteś na hajus. Uspokój się, stary.
Potrzebujesz pomocy.
Ty, ty, ty potrzebujesz pomocy. Stoisz przed najpotężniejszym biotykiem wszechczasów. Tak, bałem się, kiedy Asari faszerowały mnie tymi wszystkimi chemikaliami. Ale potem poczułem własną potęgę.
<laughs> Tak trzeba, tak nie pewny.
Mogą się śmiać, kiedy się przewracam, ale nie wiedzą tego, co ja, że jestem niesamowicie potężny. Lękajcie się mnie!
E, skąd się to wziąłeś?
Należysz do grupy handlowej Pitnifora?
Kiedy byłem śmiertelnikiem, pracowałem z Pitneforem. Biedak jest na pewno przerażony, że nie wróciłem.
Nie zgłosił twojego zaginięcia. Pewnie nie chciał opóźniać swojego wyjazdu.
Mam wrażenie, że Pitni woli pieniądze od przyjaciół.
Ha! Na jego lud spadnie moja sprawiedliwa zemsta! Ale najpierw przywódczyni najemniczek jest w sali obok. Cisnę łasę o ścianę jak szmacianą lalką.
Shepard, ten chłopak nie potrafiłby nawet zawiązać sobie sznurowadeł, a co dopiero walczyć.
<laughs>
Rozerwę ją na strzępy. Moja biotyka jest niepokonana.
Nie się położyć.
To Łasea rozerwie na strzępy ciebie. Prześpij się, to ci dobrze zrobi.
Oszalałeś? Jestem niepowstrzymany. Wypicie jej przesyconej. Ale potężny wicher, biotyczny Bóg. Ja... ja... Na czym to skończyłem? Jestem zmęczony. Może masz rację. Tak, jestem zmęczony.
No mam miecz świetny przy pasie, widzicie? <laughs> Przynajmniej to tak wygląda.
Zdrzemnę się. A wszechświat zniszczę później.
<laughs> To tyle, jeśli chodzi o boskość.
<laughs> To było dobre. Dosyć <laughs> interesująca pogawędka. Ale w tym miejscu podziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Ludzie, cześć, pa.